Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mirku, jaką nam dzisiaj opowiesz historię?
A dzisiaj to będzie taka opowieść, bajka o dwóch wieżach. Dawno temu na przeciwległych brzegach szerokiej rzeki stały dwie wspaniałe wieże. Wieża wschodnia i wieża zachodnia. Były tak wysokie, że ich szczyty sięgały chmur. W wieży wschodniej mieszkał młody człowiek imieniem Adam, a w zachodniej kobieta o imieniu Ewa. Adam i Ewa pokochali się od pierwszego wejrzenia. Gdy pewnego dnia ich spojrzenia spotkały się przez lornetki, przez które patrzyli ze swoich wież. Postanowili zamieszkać razem, ale żadne z nich nie chciało opuścić swojej wieży. Wymyślili więc rozwiązanie. Zbudowali most łączący obie budowle i tak mogli być razem, mieszkając jednocześnie w swoich ukochanych miejscach. Początkowo wszystko układało się wspaniale. Codziennie spotykali się na środku mostu, dzielili posiłki i opowiadali sobie o swoich dniach. Ale z czasem zaczęły się drobne nieporozumienia. <clears throat> Pewnego dnia Adam zauważył, że Ewa wydaje się smutna. Zamiast zapytać o przyczynę, pomyślał: na pewno chce być sama, i wrócił do swojej wieży. Ewa, widząc to, pomyślała: pewnie go nudzę. I również wróciła do siebie. Żadne nie wypowiedziało ani słowa. Następnego dnia Adam postanowił naprawić sytuację. Zebrał wszystkie swoje oszczędności i kupił Ewie piękny naszyjnik. Gdy jej go wręczył, spodziewał się radości, ale Ewa tylko westchnęła. Co się dzieje? Spytał zdziwiony. Nic, odpowiedziała cicho. Adam poczuł frustrację i pomyślał: przecież staram się, a ona taka niezadowolona. Prawda była taka, że Ewa nie chciała drogich prezentów. Chciała, żeby Adam spędzał z nią więcej czasu. Wypytał o jej dzień, wsłuchał się w jej marzenia, ale nie potrafiła mu tego powiedzieć wprost, bojąc się, że uzna ją za zbyt wymagającą.
Mijały tygodnie. Adam coraz częściej zostawał w swojej wieży, <clears throat> pracując do późna. Myślał, że zarabia pieniądze dla ich wspólnej przyszłości. Ewa czuła się coraz bardziej samotna i zaczęła spotykać się z przyjaciółmi, żeby wypełnić pustkę. Adam widział to i myślał: już mnie nie potrzebuje. Pewnej nocy na rzekę spadła straszliwa burza. Błyskawice uderzały w most i rozdarły go na pół. Adam i Ewa znaleźli się, każde na swoim brzegu, odcięci od siebie wzburzonym nurtem rzeki. Dopiero wtedy, krzycząc przez huk wiatru i deszczu, zaczęli mówić prawdę. Czułem się ignorowany, krzyczał Adam. A ja samotna, odpowiadała Ewa. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Dlaczego ty się nie zapytałeś? Gdy burza ucichła, oboje usiedli na krawędziach swoich zniszczonych wież i przez całą noc rozmawiali. Tym razem naprawdę, bez domysłów, bez zakładania, co druga osoba myśli. Adam opowiadał o swoich lękach, że nie jest wystarczająco dobry. Ewa przyznała, że bała się wyrażać swoje potrzeby. Oboje zrozumieli, że przez cały czas próbowali odgadnąć myśli drugiej osoby, zamiast po prostu o nie zapytać. Następnego dnia razem zaczęli budować nowy most. Tym razem jednak co kilka kroków umieszczali na nim ławeczki. Miejsca do rozmów, do zatrzymania się i zapytania, jak się czujesz, czego potrzebujesz, co mogę dla ciebie zrobić.
Piękna historia. Jak bardzo by nam się przydały takie burze, w których możemy zdobyć się na wykrzyczenie prawdy, a potem na to, żeby z tej prawdy skorzystać.
Tak, i takie ławeczki, gdzie możemy później te takie bardzo ważne pytania sobie zadać, tak zainteresować się, widzieć tą drugą osobę i zapytać, co u niej, czego ona pragnie, czego chce i wyrazić, czego my pragniemy i chcemy.
Bardzo Ci dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc.